Hej kochani, witam Was, nazwijmy to z rana, nie wiem, która godzina, wczesnym przedpołudniem, tak to nazwijmy. Nakładam sobie, jak mówiłam, mój makijaż i to będzie update dotyczący tylko i wyłącznie produktu do brwi. Muszę założyć na chwilę okulary, żeby Wam powiedzieć, o, ten już starłam, ale to był z Bella, ten, który pokazywałam wcześniej. No więc została tu ociupinka, nie wiem czy widać, i on się po prostu złamał gdzieś tu pewnie w skówce jeszcze gdzieś, no bo ja też słabo widzę, tak, to albo wepchnęłam tutaj, no tak jak się spodziewałam i to było dzień wyjazdu Kajtka, to był 15, patrzcie, równo 2 tygodnie, więc nawet za te tam 10 czy 11 zł to tyle mniej więcej kosztowało, to się nie opyla, tak, bo trzeba by kupować 2 na miesiąc, no dajcie spokój. No i wczoraj była niedziela handlowa. Musiałam pojechać do Lublina podpisać jeden papierek, 5 minut, no ale właśnie tak sobie to wymyśliłam, że w niedzielę handlową, a do lasu już nie jadę w niedzielę, ani takie inne, ani nic nie robię, że sobie zrobię zakupy i pochodzę po galeriach i chodziłam. Nawet w sumie jeszcze coś Wam pokażę, co sobie kupiłam. <laughs> Czyli mamy haul zakupowy po niedzieli handlowej. Byłam w galerii Plaza, planowałam do tarasów, ale tak nie przypadam za nimi. I finalnie byłam w Olimpie, no bo musiałam to sobie wyznaczać po trasie autobusu powrotnego. No i jeszcze po tej plazie, jak się kręciłam, tak strasznie dużo czasu miałam. 3-4 godziny w sumie i nie wiedziałam, czy do tego Olimpu pojadę, że może w tej plazie wszystko kupię, bo to przecież sklepy są wszędzie te same prawie. To aż poszłam do sklepu dla pustaków Tiger i kupiłam sobie płatki kosmetyczne. Akurat ich potrzebowałam, nie kupiłam ich o tak, obejrzałam, co tam jest wszystko. Okej. Więc tu na wisika otworzę i powiem Wam, jakie są te płatki. Takie są dziwne. Fajne są. Myślę, że będą dobrze działały, ale one... Napisane jest, że bawełna. No ciekawe, wiecie? Może nawet się przekonam. 2 zł kosztowała paczka 70, to jakoś nie różni się z cenami tam. Może w Biedronce tam można kupić taniej. Takie są jakby przeszyte na brzegu z tego. Nie mają tej całej perforacji. Mogą być niezłe. No ale najważniejsze i to jest finalnie Gdzie ja to znalazłam? Nie w naturze. W Rossmannie jednak, tak, bo to jest Lovely, a Lovely jest tylko w Rossmannie. I to jest Brows Creator Pencil, więc mniej więcej o to, co mi chodziło. A przy okazji powiem, byłam w Golden Rose i pani powiedziała, że tego nie ma, takiego czegoś, tylko typowe ostrzone kredki, a ja nie ten. I teraz patrzcie, po pierwsze wysunę, no do tego jest sporo, nie? To myślę, jeśli się nie złamie i będę uważała, to za 2 miesiące. Muszę bardzo mało wysuwać. A do tego, co jest ciekawe, to jest taki kształt ściętego prostokąta. Mam nadzieję, że to widać. Więc ten. 3 kolory tam były, tylko 2 takie jakby szarawe. Więc ja wzięłam ten w sumie, który jest ciepły. I już złamałam. Dupa blada, bo ja to źle za bardzo wysuwam. Kurde. Ale to jest twarde, to nie jest... Da się wsunąć. Dobra, spoko, jakoś to będzie. No i zaraz namaluję i pokażę. Nie będę tutaj pokazać malowania. No i tak to wygląda. Bardzo fajnie się używa. Nawet to, że ten mi się złamał, no muszę z nimi uważać. Bo ja się znowu po ręce mazałam i wysunęłam za dużo jako ołówek, a to jednak jest miękkie. Efekt jestem zadowolona, użycie bardzo fajne, po skórze, nawet po tych wszystkich produktach, które mam na skórze, pomalowało i po prostu cudowny kolor. Dokładnie taki brąz chciałam. Nie za ciemny, nie za jasny, brązowy, super pasuje. I to cena taka też tam graniczna 10. A tu szajs z Bella. Znaczy nie szajs, no ale wiecie. Więc tak pięknie, dzień piękny. Przedostatni dzień czerwca. Ja piękna. To jeszcze powiem, wydałam ponad prawie 200 zł. No ale to jedzenie i takie rzeczy, co potrzebowałam. Takie różne, troszeczkę droższe rzeczy, bo byłam też w sklepie metalowym i tam się tak rozluźniłam. A to jeszcze co powiem? Jak byłam w tej plazie, zobaczyłam, że w sklepie Etam, a oni mają taką ładne biustonosze bielizna, ja jednego potrzebuję, jest przecena 50 zł. No to te, co tam kosztowały, wiecie, ze 140, to jedno kosztowały 70 i myślę, a w Penisie 5, 25 zł, no chuj, ale jakby był taki super ładny, tam se może kupiła, chociaż po co mi w pole. No ale chciałam zobaczyć. I weszłam tam i stanęłam i wiecie, a dla mnie w tych sklepach tego jest kurwa za dużo, wszystkiego, nie wiadomo gdzie. I podeszła do mnie panienka, taka młoda, i powiedziała, a rozmiar jaki pani ma, to ja powiem pani, gdzie szukać. I ja po prostu poczułam się zaatakowana. To nie było, ona może nie powiedziała aż tak, ale ja to tak odebrałam. Bardzo dziwna gadka, nie?
Ja się znam na obsłudze klienta. Ona powinna powiedzieć, a dzień dobry, widzę, że pani się przygląda, ale chciałam tylko powiedzieć, że u nas są powieszone, pogrupowane, poukładane biustonosze rozmiarami, więc tutaj ma pani rozmiary takie, tu takie, tu takie. I wtedy ja pójdę se sama. A ona taki atak mi przypuściła. Ja powiedziałam do niej, szczerze mówiąc, to nie wiem, chciałam tylko pooglądać, jakie te biustonosze są, dziękuję. I spierdoliłam z plazy potem. A już byłam po zakupach w tej chwili. I dopiero w Leroy Merlinie się odstresowałam, bo tam sobie kupowałam. Myślę, że drogo, tarcze drogo mi wyszły, ale po prostu potrzebowałam tych tarcz, postanowiłam je kupić. I mam. 200 zł wydałam, ale to razem z jedzeniem, to nie myślcie sobie. I takimi kosmetykami, Rossmannami. A kupiłam też dwa jeszcze. A co tam pokażę? Kupiłam dwa bardzo ciekawe produkty z totalnej przeceny. Jeden arganowe Moroccan Beauty, dezodorant mineralny, róża kokos. I słuchajcie, to jest taki zwyczajny psiukacz. Buteleczka z psiukaczem to już jest fajne, zawsze się przyda. Ślicznie pachnie różą, naprawdę, czyli nie jakiś kit. Tak, jest to, słuchajcie, hydrolat z róży damascena, woda kokosowa, jeszcze woda z jakiejś skórki cytrusowej i ałun, i alkohol, który to nosi. I to jest dezodorant, słuchajcie, pojemność 100 ml, normalne dezodoranty mają 50 i to kosztowało 8 zł, a Altera, której kupowałam przez lata, już podrożała kulka na 12. No tu nie ma żadnych tych, wiecie, aluminium. No i dobra, psiuknie się. Zobaczymy, czy to będzie działało. To za 8 zł jest teraz promocja w Rossmannie. A drugi produkt też, bo ja lubię takie rzeczy. W pompkach. Wszystko, co się zużyje do końca, jeszcze się da wydłubać. To jest aktywator do niby maseczek. Ale myślę, że tym można sobie spokojnie. I to jest również na wodzie z róży damasceńskiej. I glukanaktonę. A ja jeszcze o glukanaktonę, bo jeszcze zrobię jeden filmik, bo będę coś robiła. I kwas laktobionowy i hydrolizowane glikozaminoglikanany, czyli jakieś promotory przenikania. I to chodzi o to, że tym psikasz sobie buzię i idzie na to maseczka. Ale ja sobie pomyślałam, że skoro to jest... I to też, słuchajcie, kosztowało 7-8 zł. A sprawdzę. Tak, podaję dokładnie według paragonu. Ten produkt 7 zł to jest 75 ml. I ja sobie pomyślałam, to po prostu na takie odświeżanie buzi spokojnie można użyć. Wiecie, w upał w ciągu dnia można pod krem, ale też można pryskać te płachty, co sobie kupiłyśmy, albo pod te płachty, nie? Myślę, że to jest niezły produkt. A ten, kochani, 8 zł i on jest na przecenie. Także w ciemno je kupiłam, myślę, że będę zadowolona. Chociaż ja już kosmetyków nie kupuję. No i nareszcie mam, ale ładny jest ten, piękne są te brwi. I nareszcie mam skompletowany mój makijaż. I to 53, 63. Zobaczymy, jak się będzie wszystko układało, nie? Ale tak sobie wycelowałam na 10 lat. Oby te produkty były. <laughs> Na pewno ich nie będzie, jak znam życie.